Cześć! Zapraszam na trening mięśni brzucha. Potrzebujesz dzisiaj tylko i wyłącznie matę i chęci. Zaczynamy rozgrzewkę. Stopy na szerokość bioder, głęboki wdech i wydech. Jeszcze raz wdech, wydech, kręć, duże koła. Osiem, siedem, sześć, pięć, jeszcze cztery, trzy, dwa. Pięknie i wyciągnij na zmianę. Trzymaj spięte mięśnie brzucha i pośladki. Głęboko oddychaj. Lekko ugięte kolana. Nie blokuj kolan. One mają być takie mięciutkie w środku. Pięknie, dobrze. I do boku. Go. Osiem, siedem, sześć, pięć, jeszcze cztery, trzy, dwa, stop. Na zmianę nóżka w górę. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. No i pięknie przysiad, łapki, hop, za uszami i lecisz. Kolano w górę, łokieć po skosie. Jeszcze osiem, cztery. Okej, przysiad i w górę. Jeszcze cztery razy. Trzy, dwa. No i pięknie. Nóżki szeroko. I przenieś ciężar ciała z nogi na nogę. Na prawej stop. Zmiana, druga noga. Nóżki szeroko. Łokciami rozepchnij kolana na zewnątrz. Prosty kręgosłup.
Ok, wdech, otwieramy. Popatrz za ręką do sufitu. Dół, druga strona. Ok, powolutku góra i roluj. Napij się wody. Kładziemy się na plecach. Dłonie za uszami, łokcie na zewnątrz. Skupimy się dzisiaj bardziej na skośnych mięśniach brzucha. Ok? I teraz uważaj. Spięte mięśnie brzucha, odcinek lędźwiowy kręgosłupa w neutralnej pozycji. Nie mostkuj tutaj. Do, dociskaj delikatnie do maty i trzymaj cały czas spięte mięśnie brzucha. Uwaga. Cztery, trzy, dwa, popatrz. Prawy bark idzie w stronę lewego kolana. Wydech w górze. Pięknie, jeszcze. Cały czas spinasz mięśnie brzucha. Nawet wtedy, kiedy schodzisz w dół, mięśnie brzucha są spięte. Oddychaj głęboko. I teraz na trzy tempa zobacz. Raz, dwa, trzy, odstawiasz. Druga noga, dwa, trzy, odstawiasz. Odstawiasz. Jeszcze. Pięknie. I teraz spójrz, sięgaj na zmianę po przekątnej. Jeszcze osiem razy. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. I teraz na trzy tempa uważaj. Raz, dwa, trzy. Pięknie. Raz, dwa, trzy. Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze dwa razy. Spinaj mięśnie brzucha, nie ciągnij szyją. Okej, dobra. Połóż głowę na podłodze. Ręce wzdłuż ciała, nóżki w górę. I teraz zobacz. Zrobimy tak. Łapki szeroko, ok. Będziesz sięgać raz do jednej nogi po przekątnej, raz do drugiej. I teraz uważaj, jeśli czujesz, że boli cię już szyja, daj dłonie za uszy i sięgnij w ten sposób. Go. Spinaj mięśnie brzucha mocno. Dobrze. Sięgaj wysoko. Spinaj mięśnie brzucha. Ok, jeszcze. Dobrze, i teraz odstaw nogi. Wyprostuj lewą nogę. Prawa ręka jest wyprostowana za głową. Spięte mięśnie brzucha. Nie rozluźniaj. Napnij mięśnie brzucha. Cały czas je trzymaj spięte. I z wydechem skłon po przekątnej. I wdech. Sięgaj jak najwyżej. Pięknie, go. Ostatni raz. Zmień nogę i rękę, go. Jeszcze cztery razy.
Ostatni raz. No i pięknie. Dobrze. Obróć się na bok. I teraz popatrz. Łokieć znajduje się pod barkiem. Opieramy się na kolanie. Ręka za uchem, biodro w górę. Bark jest w dole. Mięśnie na łopatce są spięte. Spinaj mocno mięśnie brzucha i z wydechem idziesz w górę. Pięknie, jeszcze. Oddychaj. Wydech w górę, wdech dół. Ostatni raz. Zatrzymaj. I teraz popatrz. Wydech, łokieć do dłoni. Wdech, otwórz, popatrz do sufitu. Wydech, wdech. Jeszcze raz. I dość. Zatrzymaj, noga w górze. Wydech i wdech. Łokieć idzie do kolana. Pięknie, biodro cały czas w górze. Jeszcze. Pięknie. Ostatni raz. I dość. Druga strona. Jak się masz? No to jest troszkę intensywnie. Bark w dole, ściągnij łopatkę, udo na przedłużeniu kręgosłupa, biodro w górze, dół i góra. Spinaj mięśnie brzucha. Jeszcze raz. Zatrzymaj łokieć do dłoni i otwórz.
Jeszcze raz. Ok, nóżka w górze. Łokieć do kolana. I jeszcze cztery. Ostatni raz. No i pięknie, dobrze. I teraz, jeśli masz jeszcze powera, to powtórz ten trening jeszcze raz albo jeszcze dwa razy. W ten sposób będziesz miała dwie albo trzy serie. Możesz też zrobić cztery serie, ok? A jak nie, to przechodzimy do rozciągania. Usiądź w siadzie skrzyżnym. Głęboki wdech. Z wydechem skłon. Sięgnij jak najdalej. Bark w dole, a tutaj sięgasz, tak jakbyś chciała dotknąć przeciwnej ściany. Pośladek jest na macie, nie odrywaj pośladka. Ok, wdech, wydech, druga strona. Ok, wdech, obie ręce w górze. Wydech, jedna ręka na kolanie, druga z tyłu, za pośladkiem, wyprostowany kręgosłup, klatka piersiowa do przodu. Popatrz sobie przez ramię w tył. Oddychaj głęboko. Wdech i z wydechem druga strona.
Ok, wróć. Wdech góra, wydech. Delikatny skłon do przodu. Staraj się trzymać wyprostowany kręgosłup, barki są daleko od uszu, głowa na przedłużeniu kręgosłupa. Oddychaj głęboko. Ręce po skosie. Druga strona. Okej, dobrze. Klękamy. Ciężar ciała na stopy. Wdech, wyprostuj nogi. Wdech z wydechem, spinając pośladki i mięśnie brzucha powolutku, krąg po kręgu zroluj. Głęboki wdech i wydech. Brawo! Dziękuję. Do zobaczenia następnym razem. Pa!